Zapomniany przez Wiedeń. Tytuł do filmu zapożyczyłem z artykułu, który ukazał się w lutym dwa tysiące piątego roku w Gazecie Polonii Austriackiej, sto dwudziestym pierwszym numerze Poloniki. Waldmüller Park. Park w dziesiątej dzielnicy Wiednia. To tutaj od osiemnastego do dwudziestego wieku znajdowała się katolicka część dużego cmentarza Matzleinsdorf. Obecnie ten niewielki skrawek parku pełni rolę muzealną. Zgromadzono tu pomniki nagrobne osób znanych i zasłużonych, dla których miejscem spoczynku był dawniej cmentarz Matzleinsdorf. To właśnie tutaj, na tym cmentarzu, dziewiętnastego marca tysiąc osiemset dwudziestego szóstego roku odbył się pogrzeb Józefa Maksymiliana Ossolińskiego. Pogrzeb był jednocześnie manifestacją patriotyczną, która zgromadziła ogromne rzesze Polonii. W połowie dziewiętnastego wieku, w związku z rozbudową miasta, rozbiórką murów obronnych, część grobów została ekshumowana i przeniesiona na cmentarz centralny. Ówczesny cmentarz zajmował powierzchnię pięćdziesięciu tysięcy metrów kwadratowych. Po drugiej stronie ulicy Landgutgasse od jakiegoś czasu zespół archeologów prowadzi prace ekshumacyjne. W starych księgach cmentarnych znajdujemy potwierdzenie daty śmierci, jej przyczynę, a także miejsce pochówku. Mimo to precyzyjne określenie miejsca, w którym znajdował się grób, jest bardzo trudne ze względu na brak dokładnego planu cmentarza.
Można przypuszczać, że w tym miejscu, w tej części cmentarza mógł znajdować się jego grób. Ale też nie możemy wykluczyć, że już w pierwszym okresie likwidacji cmentarza Matzleinsdorf w roku tysiąc osiemset pięćdziesiątym czwartym doczesne szczątki hrabiego Ossolińskiego mogły być złożone w zbiorowej mogile. Pozostałości starego muru cmentarnego. Miejsce pod murem cmentarnym zwyczajowo było zarezerwowane dla osób o wysokim statusie społecznym. Hrabia Maksymilian Ossoliński należał do takich osób. Był znaną osobą, cieszącą się szacunkiem i poważaniem w środowisku polskim, a także i w środowisku austriackim. Cieszył się również zaufaniem cesarza Franciszka pierwszego i mocą cesarskiego dekretu z szesnastego lutego tysiąc osiemset dziewiątego roku zostaje powołany na stanowisko prefekta Biblioteki Nadwornej, którą w burzliwych czasach napoleońskich ratuje przed zniszczeniem i grabieżą. Był twórcą słynnego Ossolineum. W Wiedniu na Majerhofgasse dwieście osiem wokół jego osoby koncentrowało się życie ówczesnej patriotycznej emigracji. Niedługo prace archeologiczno-ekshumacyjne dobiegną końca. Szczątki osób, które tu kiedyś spoczęły, zostaną przeniesione na cmentarz centralny, a w miejscu tym prawdopodobnie powstaną budynki. Życie i dorobek hrabiego Ossolińskiego dla kultury obojga narodów, dla kultury polskiej, jak i austriackiej, jest nie do przecenienia. Józef Maksymilian Ossoliński nie ma dziś grobu w mieście, w którym mieszkał, w którym pracował i w którym zakończył swoje twórcze życie. Na pewno nie bez znaczenia dla Polski i Austrii byłby kamień nagrobny upamiętniający tą wybitną postać. A może jeszcze, idąc za sugestią redaktora naczelnego Poloniki Sławomira Iwanowskiego, ulica, ulica Maksymiliana Ossolińskiego w Wiedniu. W mieście, z którym związał niemały kawałek swojego życia, służąc obu narodom.